Gościem Polski Rolnej jest prezes Polskiej Grupy Mleczarskiej Jarosław Malczewski, znany ekspert. Ostatnio też zajmuje się rynkiem zbóż, nie tylko rynkiem produktów mleczarskich, krajowym i światowym. Sytuacja na rynku mleka jest bardzo trudna i zanosi się na wielką wtopę i wielką niewiadomą. Natomiast ze zbożem to jest zupełnie katastrofa. Minister Ardanowski wysunął taką koncepcję w wywiadzie, która jest publikowana na Polsce Rolnej, żeby wspomóc rolników poprzez dawanie zaliczek na poczet sprzedanego zboża. Powiedział, że to jest by było wykorzystanie normalne pieniędzy i danie szansy na przetrwanie rolnikom. Jak pan ocenia ten projekt?
Projekt pana ministra Ardanowskiego oceniam bardzo dobrze, dlatego że podstawą jest to, żeby zboże zostało sprzedane przez gospodarstwo rolne i dalej zużyte, czy to na produkcję zwierzęcą, czyli na produkcję pasz, czy też na produkcję związaną z wytworzeniem energii z tych zbóż. Natomiast same pożyczki jako takie są w mojej ocenie dość mocno kontrowersyjne, dlatego że po pierwsze rolnicy będą mieli badaną zdolność kredytową, dlatego że przecież instytucje finansowe, które będą tych pożyczek czy też kredytów udzielać, to będą banki, a więc banki będą musiały w sposób tradycyjny te wnioski walidować, analitycy będą musieli ocenić zdolność kredytową i dalej ci, którzy będą spełniali oczywiście kwestie formalne, będą zaciągać kolejne, podkreślam, kolejne zobowiązania. W mojej ocenie pożyczek i kredytów w gospodarstwach rolnych jest aktualnie za dużo. To jest podstawowy punkt, który najbardziej męczy rolników. To są comiesięczne raty, wysokie stopy procentowe i stałe zobowiązania, które niejednokrotnie nie znajdują odzwierciedlenia w cenach sprzedanych płodów rolnych. A więc produkty czy też surowce rolne z gospodarstw rolnych muszą być sprzedane i państwo powinno znaleźć wszelkiego typu instrumenty na zagospodarowanie tych nadwyżek, dlatego że one prędzej czy później na rynek trafią. I podstawą jest to, żeby znaleźć instrumenty zagospodarowania tych zbóż, aby nie rodziło to konsekwencji w przyszłych zbiorach, bo przecież zapasy magazynowe w tym momencie, tym negatywnym, mogą pozostać i będą stanowiły punkt wywierania presji na przyszłoroczne ceny.
Czyli trzeba stworzyć taką szansę, żeby te zboże zostało sprzedane poprzez choćby eksport albo przeznaczone na produkcję spirytusu i dolew do paliwa. Mamy Orlen tutaj. No i żeby zrównoważyć rynek, no i koniecznie jest cały czas patrzenie na to, co płynie z zagranicy. Bo jeżeli będą te zaliczki, no to tym bardziej trzeba pilnować granicy ukraińskiej.
Pilnować granicy, żeby nie doszło do sytuacji takiej, że pomoc zostanie ogłoszona, w ślad za tym pośrednicy sytuację wykorzystają i ceny dalej obniżą. Ponadto istnieje ryzyko zwiększonego importu z Ukrainy i tym samym przeniesienia ciężaru dopłat na państwo polskie, dopłat do ukraińskiego zboża. No i temu trzeba zapobiec, a więc wszelkiego typu mechanizmy takie, które wprost dopłacają do ceny, one ten rynek mogą istotnie zakłócić, bym określił nawet zderegulować, a więc sam system zaliczek i sprzedaży tego zboża jest jak najbardziej, uważam, celowy.
Przejdźmy do rynku mleka. Wiele razy rozmawialiśmy, że jeszcze przez kilka miesięcy będzie w miarę dobrze, chociaż widzieliśmy te obawy, które i te zagrożenia. Natomiast no, szykuje się wielka katastrofa i to w takim miesiącu, wrześniu, w październiku, gdy ceny zbytu zwykle wzrastają.
No tak, no, produkcja mleka zarówno w Polsce.
Właśnie inaczej jeszcze powiem, że wiele spółdzielni mleczarskich, wiele zakładów trzymało stare ceny jeszcze te z początku lata i z końca wiosny, licząc, że w połowie września i w październiku nastąpi odbicie i sytuacja finansowa zakładów mleczarskich się polepszy.
To prawda, no, produkcja mleka zarówno w Polsce, jak i w Unii Europejskiej ma charakter sezonowy, a więc szczyt produkcji mleka przypada w Polsce na połowę czerwca. Po połowie czerwca w zasadzie produkcja też w wyniku stresu cieplnego, a więc wysokich temperatur w sezonie letnim zaczyna spadać. Natomiast naturalnie popyt na rynku mleka na artykuły mleczarskie istotnie zaczął wzrastać zawsze w połowie września, dlatego że w Polsce dzieci do szkół wracają, wiadomo, 1 września, natomiast w Niemczech ma to miejsce 15 września i też ludzie w Europie Zachodniej mniej więcej do 15 września wracają z urlopów, a więc wszelkie działy handlu, marketingu, eksportu wracają do pełnych obrotów we wrześniu i każdy liczył na to, że Ten spadek produkcji mleka o charakterze sezonowym i cyklicznym, plus powrót właściwie całej gospodarki do pełnych obrotów, w tym zapotrzebowania na mleko w szkołach i w innych placówkach edukacyjnych, no sprawi, że cena mleka zacznie wzrastać. Natomiast rynek mleka w Polsce i w Europie został w pewien sposób zakłócony. To zakłócenie przychodzi zarówno ze wschodu, jak i z zachodu.
Można prosić o konkrety?
Jeśli chodzi o przyczynę na wschodzie, no to mamy sytuację trudną w zasadzie do wytłumaczenia, dlatego że dane z Polskiej Federacji Hodowców Bydła i Producentów Mleka, które korespondują z danymi z Głównego Urzędu Statystycznego, wskazują, że pogłowie krów mlecznych dalej spada. Aktualny stan krów mlecznych to 2100 sztuk produkcyjnych, 2 100 000, przepraszam, sztuk produkcyjnych. Natomiast w miesiącu poprzednim liczba ta była wyższa o 20 tysięcy, a więc miesiąc do miesiąca pogłowie krów mlecznych spadło o 20 tysięcy sztuk, a więc całkiem pokaźną wielkość. Natomiast produkcja mleka o dziwo wzrasta. I ten wzrost jest trudny do wytłumaczenia i on może mieć przyczynę w postaci importu mleka na wschodzie i to bardzo często, co mówi się w zasadzie wyłącznie kuluarowo, przez część gospodarstw rolnych, które funkcjonują na ścianie wschodniej. Mianowicie podobno kwitnie taka procedura, która polega na dowożeniu mleka do gospodarstw rolnych na wschodzie. Wówczas rolnik, który jest związany umową spółdzielczą z polskim zakładem, ma gwarancję odbioru 100% mleka wyprodukowanego w gospodarstwie i to mleko wówczas może trafiać do obrotu rynkowego.
No ale to jest, panie prezesie, to jest bardzo poważne pomówienie. Nie ma na to dowodów.
Nie ma na to dowodów, natomiast takie informacje gdzieś na forach internetowych krążą. Ja podkreślam, że to nie mam na to żadnych dowodów.
No a nie może być, przecież eksport mleka z Ukrainy może tak iść różnymi drogami surowego.
Tak, to prawda, ale on wówczas by nie był widoczny w produkcji, byłby widoczny w skupie i być może te dane po prostu GUS podaje w sposób nieprecyzyjny i w istocie faktycznie może być to po prostu import mleka przez zakłady przetwórcze, które kupują mleko przerzutowe. Warto też podkreślić, że mleko surowe zostało w ostatnich tygodniach wyłączone z systemu SEND, a więc takiego systemu działającego tak jak blockchain, a więc śledzenia surowca od momentu jego wytworzenia aż do momentu ulokowania tego w postaci produktów gotowych, a więc państwo w tej chwili nie ma nawet instrumentów prawnych do tego, żeby zweryfikować, co z mlekiem kupowanym w Ukrainie dalej się dzieje. Natomiast Ukraina ma pewnego rodzaju przeszkody w postaci kontyngentów i limitów, jeśli chodzi o artykuły mleczarskie. Natomiast jeśli chodzi o mleko surowe, ono zostało z tego zwolnione, a więc najprawdopodobniej dochodzi do sytuacji takich, że eksport masła czy odtłuszczonego mleka w proszku, co widać w danych statystycznych, spada, bo przecież Ukraina opublikowała swój raport w ubiegłym tygodniu, z którego wynika, że eksport artykułów mleczarskich w ujęciu wolumenowym, a więc ilościowym, spadł o 19%, a z kolei wartościowym o 25%. Natomiast w danych nie ma w ogóle śladu na temat eksportu mleka surowego. Podobna sytuacja ma miejsce, jeśli chodzi o Litwę.
A Zachód?
Natomiast Zachód, tu należy rozumieć to w ten sposób, że Stany Zjednoczone przez Unię Europejską zostały zwolnione z cła, natomiast oczywiście na produkty europejskie Stany Zjednoczone nakładają 15% cło. To powoduje fakt, że nasze produkty z Europy stają się niekonkurencyjne na rynku amerykańskim, natomiast te amerykańskie na rynku polskim, no one są nieporównywalnie tańsze, a więc istnieje prawdopodobieństwo, że do zakładów czy też do wielkich sieci handlowych trafia masło mrożone amerykańskie czy też inne artykuły mleczarskie. Natomiast jeśli chodzi o samo masło, to
Znaczy możliwe, że nawet sama groźba, że coś takiego napłynie albo napływa, powoduje zamieszanie na rynku.
już absolutnie tak. Przede wszystkim wpływa na to bardzo duża różnica w cenie. Otóż masło amerykańskie kosztuje w tej chwili 17 zł za kilogram, natomiast masło w Unii Europejskiej w ubiegłym tygodniu jeszcze utrzymywało cenę na poziomie 27 do 28 zł za kilogram. W Polsce jest to poziom około 25 zł, a więc nawet gdyby przyjąć 25 zł w stosunku do 17, no to mamy 8 zł różnicy na jednym kilogramie. A więc jest duże prawdopodobieństwo, że taki import przez Unię Europejską się może odbywać i może już się odbywa.
Że się odbywa.
Natomiast sama faktycznie informacja w mediach, że te instrumenty w postaci taryf, ceł i tym podobnych nie obowiązują, już wpływa na obniżenie cen, dlatego że
A tak zwani traderzy, czyli szeroko pojęty handel, ten wielkosieciowy, Też może zrobić taki szum informacyjny, żeby doprowadzić do obniżek cen zbytu.
Absolutnie tak. Tak.
Wszak handel najwięcej zarabia, jak jest bessa, a nie hossa.
Oczywiście, dlatego że w tym chaosie i obniżkach generuje się najwyższe marże, no czego przykładem jest chociażby sok jabłkowy, w którym producent z ceny, którą uzyskuje się na półce, a więc około 16 zł za 1 litr, producent jabłek uzyskuje jedynie złoty 30, a więc jest to, no, delikatnie mówiąc, skandal. I taka sytuacja ma miejsce również w innych artykułach rolno-spożywczych. I to zostało opublikowane w ubiegłym tygodniu, gdzie w poszczególnych kategoriach produktowych udział rolnika w zysku i w cenie produktu lokowanego na półce waha się od 5 do 20%. A więc jest to, delikatnie mówiąc, wykorzystywanie sytuacji przez wielkie sieci handlowe, przez pośredników, ale i też przez eksporterów.
Rolnicy alarmują, że spada jakość mleka produkowaną przez nich i nie bardzo rozumieją powody tego stanu rzeczy.
Ja myślę, że tu powody są jasne, mianowicie ceny w cennikach spółdzielni mleczarskich zostały utrzymane, natomiast ceny produktów mleczarskich poszły istotnie w dół, a więc wszystkie te słabości w mleku no, zaczyna eksploatować się w sposób maksymalny, dążąc do tego, żeby stosować potrącenia. Jeśli chodzi o te parametry, które tu są brane pod uwagę, no to wiadomo, poziom komórek somatycznych, bakterii. Jeśli chodzi o poziom komórek somatycznych, mamy w pewien sposób punkt odniesienia z tabulogramów, a więc z wyników Polskiej Federacji Hodowców i Producentów Mleka. Natomiast jeśli chodzi o poziom mikrobiologiczny, Polska Federacja na to nie bada, a więc zdarzają się przypadki, kiedy rolnik ma przekroczone bakterie ze 100 na przykład na 105 i wówczas jest to taryfikowane jako mleko pozaklasowe. Obserwuje się również, że istotnie spadł tłuszcz i białku w mleku, co w pewien sposób jest nierealne, dlatego że w wyniku tego stresu cieplnego i wysokich temperatur w okresie letnim tłuszcz jest najniższy. Natomiast jeśli chodzi o wrzesień, on już zaczyna i białko zaczyna rosnąć. Natomiast tu mamy sytuację dziwną, mianowicie temperatury spadły, a parametry mleka, te tłuszczu i białka zaczynają spadać.
Nikt nikogo za rękę nie złapał, to są takie tylko domysły, natomiast rolnicy narzekają i na różnych forach czy w telefonach do redakcji przykładają takie przykłady. Natomiast no, Jeżeli będzie tak źle, będzie taka reakcja, no to moim zdaniem spadek cen mleka w cennikach będzie spory, o ponad 20 groszy, jak nie więcej na litrze.
Będzie spory, natomiast warto też zauważyć, że ceny publikowane przez Główny Urząd Statystyczny to ceny cennikowe, a więc one niekoniecznie korespondują z cenami faktycznie wypłaconymi. Stąd też mamy do czynienia z wciąż wysoką ceną według Głównego Urzędu Statystycznego, która w sierpniu bieżącego roku, zgodnie z tymi informacjami, które płyną z GUS-u, wyniosła 2,23 zł za jeden litr. Natomiast cena ta w absolutnie w miażdżącej przewadze jest generowana przez województwo podlaskie, które skupuje ponad 40% mleka z kraju, a województwa, które przekazują czy też nie przerabiają tego mleka i to mleko jest wywożone w największych ilościach, to oczywiście województwo wielkopolskie i województwo kujawsko-pomorskie.
No tak, jeżeli masło jest obecnie 25 zł, to będzie i 24, i 23 zł, i nawet może poniżej 20 spaść. Cena mleka w proszku jest cały czas słaba, serów twardych też, no to konsekwencją tego będzie załamanie cen na rynku mleka. No i tutaj ta gałąź produkcji i przetwórstwa znajdzie się w strasznej, w złej sytuacji ekonomicznej, bardzo złej.
Jest w złej sytuacji, natomiast no, niestety notowania giełdowe, te, które płyną, pokazują cały czas spadki cen, a z kolei no, te trzy ośrodki, a więc Nowa Zelandia, Australia, Stany Zjednoczone i Unia Europejska, one konkurują w zasadzie o tego samego importera, czy też o ten sam rynek zbytu, a więc dochodzi w pewien sposób do zrównania cen. A więc punktem zwrotnym powinny być wzrostowe notowania właściwie na całym świecie, a więc i w Nowej Zelandii, i w Stanach Zjednoczonych, a w ślad za tym w Unii Europejskiej.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.